Tak więc, moi drodzy, mili Państwo, nadszedł ten czas niedobry, że sprawa Abby Williams i Libby German zakończyła się. Wczoraj ława przysięgłych uznała Allena, Richarda Allena winnym brutalnego morderstwa na dwóch dziewczynkach, trzynasto- i czternastoletnich, letniej Abby i Libby. No i postanowiłam nagrać ten film, bo właściwie to Wam wspominałam, że będę chciała podzielić się z Wami tą sprawą, bo mnie nurtowała i do tej pory mnie nurtuje. Może też po części dlatego, że ma coś takiego wspólnego ze sprawą Iwony Wieczorek, pewnego rodzaju taką tajemniczość. Gdzie Iwona Wieczorek, ta sprawa trochę mi zawsze przypominała Twin Peaks i też właśnie Delphi, Indiana i ten most, High Moon Bridge, coś takiego, ta rzeka pod spodem, no coś tak niesamowitego miało w sobie, że mnie drążyła i zresztą wszystkich w Stanach Zjednoczonych bardzo drążyła, bo historia opowiada o tym, że dwie dziewczynki mają dzień wolny od szkoły. Jest piękny dzień, chociaż właściwie jest ciągle zima. trzynasty dzień lutego dwa tysiące siedemnastego roku. No, przepraszam Was, ja często przez to, że ja tak nagrywam wszystko z pamięci, to czasami szybciej myślę niż mówię i mój język nie podąża czasami za mną. To nie jest dobre, bo najlepiej by było zamknąć wszystko i tylko czytać z kartki, natomiast ja tak nie umiem. I tak się nauczyłam nagrywać filmy od początku i ciągle tak samo robię, bym musiała całkowicie zmienić system nagrywania. Być może powinnam, bo, <laughs> no, bo może przez to te filmy nie mają tej perfekcji w sobie, która powinna być, żeby tak łatwo było mnie słuchać. Natomiast no, będzie to mój taki smutny komentarz, dlatego że ja, jeżeli to ja bym była wybrana do, do tej ławy przysięgłych, do wydania tego werdyktu, to pewnie bym nie skazała Richarda Allena. I nie dlatego, że ja wiem więcej niż ludzie, tylko dla mnie te dowody są nieprzekonywujące, które zostały zebrane. I kiedy go aresztowano już ponad dwa lata temu, ja nawet specjalnie nagrałam film w tym temacie, tu go podłączę, zresztą już chyba kiedyś podłączałam ten film.
Bo byłam zdziwiona, że ten Bridge Guy, bo tak jak mamy tą Iwonę naszą Wieczorek i pana z ręcznikiem, który idzie za nią, to tam właśnie była taka sytuacja, że Libby fotografowała Abby na moście, no i zaraz potem taki koleś właściwie bardzo podejrzany zaczął iść w ich kierunku i Abby, znaczy Libby ją, Abby tam pozowała do zdjęć, a Liberty nagrała go i nagrała nie tylko jak on wygląda, również jego głos. No i wszyscy zastanawiali się, kim jest ten tajemniczy mężczyzna z mostu. Do tej pory ludzie do końca nie rozumieją, czy on tam ma torbę, czy to jakaś koszula mu wystaje spod kurtki, a czemu on jest tak grubo tam ubrany, a czy to tam broń ma w kieszeni, bo on trzyma ręce w kieszeni, ale tak tą jedną dłoń trzyma, jakby tam miał pistolet, czy on ma kaptur, czy taki przedziałek ma i długie włosy. No i nie dość, że jest nagrany, to oczywiście tak jak u Iwony Wieczorek nie, nie był nigdy zidentyfikowany. I co ciekawe, Richard Allen to był mieszkaniec tej małej miejscowości, z której one pochodziły. I nigdzie donikąd nie uciekł, tylko pracował w aptece tam i nigdy przez te pięć lat, kiedy poszukiwano sprawcy, nikt go nie połączył. Wszyscy wiedzieli, jak wygląda pan z mostu, czyli Bridge Guy, a nigdy nikt nie, nie porównał go, o, ty tak podobnie nie wyglądasz, tak jak u nas porównuje się pana z ręcznikiem do różnych mężczyzn, o, ten wygląda tak, tutaj Paryż, Teksas, tutaj ktoś inny, pan Teodor na przykład. To tam nigdy Richarda Allena nikt z tym facetem z mostu go nie skojarzył w ogóle. Natomiast policja go skojarzyła, dlatego że on sam zaraz po morderstwie poszedł na policję powiedzieć, że on w tym czasie był w okolicach tego mostu, że był tam na przechadzce tego dnia, więc policja to odnotowała, natomiast nic z tym przez lata nie zrobiła. I dopiero kiedy policja utknęła w martwym punkcie, no tak jak Archiwum X, na nowo oni zaczęli tę sprawę rozgryzać od początku i czytać akta sprawy, no i tam natknęli się na tą informację, że Richard Allen w tym czasie tam był. No i oni wszyscy, to jak, to tam był jakiś facet, a my, a my go nie przysłuchaliśmy.
No i oni od razu go zaatakowali, w takim znaczeniu, że od razu zrobili przeszukanie jego domu i, i tam natknęli się na broń, która została dopasowana do znalezionego pocisku kaliber czterdzieści, który był między ciałami, bo te dziewczynki zostały zaatakowane już pod koniec tego mostu właściwie, no i ten bridge guy mówi im guys downhill, co oznacza, że mają iść w dół tego wzgórza, no bo ten most jest na wzgórzu, a pod tym mostem płynie rzeka, więc one um, musiały zejść z tego, z tego wzgórza w dół, przejść przez rzekę i tam zostały zamordowane, ale zostały im poderżnięte gardła. To znaczy nie została użyta ostatecznie broń, nie zostały zastrzelone, tylko tym narzędziem zbrodni był nóż, który nigdy nie został odnaleziony. I nigdy nie powiązano D N A, które zostało znalezione na miejscu zbrodni, z Richardem Allenem. Kiedy przez te pięć lat śledztwa media pytały policję, czy jest jakieś D N A znalezione, no to oni odpowiadali, tak, jest bardzo dużo D N A, ale nie wiemy, które to należy do sprawcy, tak, bo może, bo tam wolontariusze tak naprawdę odnaleźli te ciała, bo one były przykryte no, patykami, po prostu były zasłonięte tym, co tam można było znaleźć. I, i po prostu było dużo D N A, ale policja mówiła, no mieć D N A na każdym miejscu zbrodni, o, takie było zdanie, na każdym miejscu zbrodni zawsze się znajdzie jakieś D N A. No natomiast pomimo, że znaleziono bardzo dużo D N A, to żadne nie należało do Richarda Allena. Tak? Nie znaleziono y, również rzeczywistego narzędzia zbrodni, a kula, która leżała między ciałami, była kulą nieużytą. To była kula, która tylko była w jakimś pistolecie, no i dopasowano, że ta kula przeleciała, nie została wystrzelona, ale znajdowała się w jego, w jego broni. I ludzie nawet zaczęli nazywać ten pocisk magicznym, magiczny pocisk, magic bullet, bo, bo to jest bardzo coś nowego w kryminalistyce, że można powiązać sprawcę tylko dlatego, że jakąś kulę czy tam pocisk posiadał chociaż go w ogóle nie użył, nie? No bo badania balistyczne polegają na tym, że się jednak strzela z pistoletu tam do wody czy gdzieś i się sprawdza, czy pocisk robi ten sam, jakby ta, ta historia jakby drąży w tym, tym pistolecie linie, tak jak linie papilarne, tak, tak wystrzał z pistoletu pozostaje ślad po tym, po tym wystrzale. Natomiast no, ten pocisk nie został wystrzelony, więc sami napiszcie, czy nie dziwi was to, że, um, że to było takim ogromnym dowodem przeciwko Richardowi Allenowi, bo jak czytałam i słuchałam różnych takich informacji na, na temat tego tajemniczego, ma- magicznego pocisku, no ludzie mówili, że to jest bardzo coś nowego i odkrywczego i oni sami są zdziwieni, bo to jest coś takiego, jak kiedyś odkryto wykrywacz kłamstw. I kiedy policja myślała, że to działa, to już myśleli, że są zwolnieni w ogóle z przesłuchiwań, bo wystarczy kogoś podłączyć do elektrod i one pokażą, czy ten człowiek kłamie, czy nie. Natomiast po jakimś czasie no, okazało się, że to jednak nie można tego do końca wziąć pod rozwagę przy... Nawet nie jest to dowodem w sądzie, tak? Przy decydowaniu, czy ktoś jest winny, czy nie. I tak teraz te badania tego pocisku też mówią, że one nie są tak do końca w stu procentach pewne, tak jak można zbadać wystrzelony pocisk, czy pochodził z tego rewolweru, czy nie. Tak, tak te najnowsze badania mówią, że no, mamy taką teorię, że to się zgadza, że są jakieś tam mikroślady, ale ostatecznie to nie jest na sto procent. No natomiast ława przysięgłych dała się przekonać. Drugim takim za winą Richarda Allena dowodem jest to, że sam się przyznał. Natomiast on się nigdy tak naprawdę nie przyznał na piśmie i oficjalnie, tylko pod wpływem stresu, który mu zadawano, bo on no, dwa lata był więziony, ciągle przesłuchiwany, psychicznie maltretowany. Zresztą to widać, jak on się zmienił. Kiedy go aresztowano, zupełnie inaczej wyglądał niż, niż teraz. On zeschizował w tym więzieniu. On siedział sam w izolatce, w takiej celi zupełnie sam i jeszcze miał cały czas kamerę dwadzieścia cztery godziny na dobę. No to nic dziwnego, że ludzie już mają tak psychicznie dosyć. Kiedy on gdzieś tam się pojawiał tylko między, między sądem a samochodem, to ludzie wykrzykiwali: Richard Allen, ty morderco, dlaczego zabiłeś te dziewczynki? I to był jedyny kontakt jego z rzeczywistością, tak, ludzi. No to można, może człowiekowi pójść na głowę, zresztą takie przypadki nawet w polskim sądownictwie, jak wiemy, się zdarzają, że człowiek myśli sobie, że już będzie miał w końcu spokój, jak się przyzna. I jeszcze, jeszcze ci mówią, że, że jak się przyznasz, to może będzie łagodniejsza kara, albo jakieś inne mu tam udowadniają. I on w pewnym momencie zaczął mówić, co to za różnica, czy ja wam powiem, czy jestem winny, czy nie, skoro i tak wy wiecie, że jestem winny i jesteście tak przekonani, że nie mam szansy, że to jest, to już jest mój koniec. I w pewnym momencie tak zeschizował, że zaczął śpiewać hymn amerykański do kamery, która była dwadzieścia cztery godziny na dobę i w tym czasie jeszcze zaczął się anonizować, to może tu bip zrobię, ale nie wiem, jak to zrobić. I no i zaczął w tym momencie tak mówić, tak, tak, zrobiłem to, nie? No i to jest, to, to ma być przyznanie do winy, nie? <laughs> Czasami zdarza się, że człowiek, tak jak Komeda, przyzna się do czynu i nawet podpisze dokument, a ostatecznie okaże się, że, że ten stres to spowodował, który ten człowiek miał. I to przesłuchanie często było tak straszne i ta agresja długotrwała na tą, na tą taka psychiczna, na tą osobę, że my wiemy, że ty to zrobiłeś, przyznaj się, przyznaj się, tak długo trwała taka chińska tortura, że, że ludzie no, nie wytrzymują i, i się przyznają czasami do winy, chociaż tego nie zrobili. To trochę jak te palenie czarownic na stosie, nie? Że, że takie tortury były, że ona w końcu już wolała umrzeć i mieć święty spokój, się przyznawała do winy i ją palili na końcu na stosie, niż rzeczywiście e, taka czarownica była prawdziwą czarownicą, nie? Więc chcę wam tylko powiedzieć, że pomimo, że ta ława przysięgłych to są ludzie, którzy losowo są wybierani ze społeczeństwa, tam jest opłacany ich nocleg w hotelach, jedzenie, <laughs> oni są jakby wyrwani ze swojego naturalnego funkcjonowania, dlatego że losowo zostali wybrani i muszą po prostu zadecydować, czy dany człowiek jest winny, czy nie. To jest trochę inny system prawny, trochę, całkowicie inny, dlatego że no, u nas jest ten wyrok inaczej przez specjalistów podejmowany, a tam właśnie nie przez spe- specjalistów, tylko przez ludzi wziętych w cudzysłowie z ulicy, losowo wybranych. I takie osoby decydują. I mm, obradowano dziewiętnaście godzin.
No i zadecydowano, że Richard Allen jest winny, chociaż żaden z dowodów nie był dla mnie wystarczający. To znaczy, gdyby mnie wzięto z ulicy, no ale wiecie, no ja z ulicy w cudzysłowie bym była, bo ja się jednak sprawami kryminalnymi interesuję, a tacy ludzie niekoniecznie się interesują i nawet dla nich jest lepiej, dla tego, dla tej sprawy, żeby takie, takie osoby się nie interesowały sprawą, bo wtedy jakby te wszystkie argumenty za i przeciw są jakby podejmowane tak na nowo, że ława przysięgłych ma prawo dopytać. No dobrze, jeżeli wy uważacie, że ten, i takie pytanie rzeczywiście padło, że ten jego pistolet został dopasowany do tej niewystrzelonej kuli, która została znaleziona na miejscu zbrodni, to czy to oznacza, że on miał jakiś wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju pistolet? No to oskarżenie mówi, no nie, no jaka, jakiś seryjny miał, nie? No więc wiecie, no taka gadka, nie? I, a czy jest jakikolwiek świadek, który rzeczywiście widział Richarda Allena w ten dzień, tam w tym miejscu, gdzieś tam? No nie, ale on sam się zgłosił i my wiemy, że on tam na pewno był. Natomiast przy, przychodzą świadkowie, którym, którzy mówią tak, myśmy widzieli y, pana w cudzysłowie z ręcznikiem, czyli bridge guy, tego pana na moście, ale w innym miejscu. I był ubrany tak i tak, co potem okazuje się, że się nie zgadza, że on w ogóle był inaczej ubrany. No to oni zmieniają w ogóle zeznania i mówią tak, tak, my widzieliśmy tego, tego człowieka na moście. Ale to nie znaczy, że oni widzieli Richarda Allena na tym moście, tylko że potwierdzają, że takiego kolesia, jak został nagrany, oni widzieli. No i to jest dowód w sprawie przeciwko Richardowi Allenowi. No takie, wiecie, no takie słabe. Do tej pory nie, nie doszłam, jak oni odkryli to, że Richard Allen ma jakieś informacje, które nie zostały podane do publicznej wiadomości, bo ponoć kiedy go dopytywano o, ten, o tą jego winę, bo z jednej strony nigdy nie przyznał się do popełnienia tej zbrodni, a z drugiej strony mają takie informacje, że on mówi, że on chciał je, za, chciał je wykorzystać seksualnie, ale jechała jakaś furgonetka, więc on się wystraszył i nie strzelił do tych dziewczynek, no co jedno w ogóle z drugim ma wspólnego, e, tylko poderżnął im gardła, zasłonił te ciała tym chrustem patykami, które tam znalazł i uciekł, bo jechała jakaś furgonetka. I dla nich to jest z kolei dowód tego, że on ma informacje, które nie zostały podane w mediach. No pytanie, skąd w ogóle policja ma takie informacje, nie? Bo właściwie te dziewczynki zostały zamordowane w wąwozie, musiały przejść przez płytki strumień, gdzie jedna w ogóle buta zgubiła. I zanim aresztowano Richarda Allena, to głośno mówiono, że to nie mógł zrobić tylko jeden człowiek, że to przynajmniej było dwóch, bo Libby miała dziewięćdziesiąt kilogramów, a jak patrzymy na Richarda Allena, to ona w ogóle była od niego wyższa, miała tylko czternaście lat. No to jest w cudzysłowie wyższa, bo Richard Allen, i, znaczy no tu, tu, tu może pojechałam, bo nie wiem dokład-, dokładnie jakiego wzrostu była Libby, bo Abby była bardzo drobna i, i szczuplutka, natomiast Liberty, ta, która nagrała yy, tego faceta na moście, no była przy tuszy, była taka poważną amerykańską dziewczyną, która ważyła dziewięćdziesiąt kilogramów, więc kiedy ja patrzę na ten wzrost tego Richarda Allena, na tą jego posturę, no to nie wydaje mi się, żeby ten człowiek w ogóle przypominał tego faceta z mostu i żeby on w ogóle miał taką siłę, żeby dwie dziewczynki po prostu sobie tak porwać i, i zamordować sam. I też bardzo długo obrona uważała go za niewinnego, dlatego że przez te pięć lat, kiedy on tam pracował w tej społeczności, pomagał w ogóle w szukaniu dziewczyn, angażował się, pomagał w drukowaniu plakatów, no yy, nikt go nie połączył z tym panem z mostu, z tym guy, bridge guy. Więc no to jest bardzo takie ciekawe, że, że nagle wszyscy się cieszą i klaskają, bo w końcu znaleziono mordercę, bo kiedy wczoraj został ogłoszony werdykt guilty, czyli jest Allen, Richard Allen został uznany za winnego, no to rodzina się ściskała, mówili sobie, no w końcu już wiemy, bo tak jakby to, że oni w końcu zadecydowali, te obrady dziewiętnastogodzinne spowodowały, że uznano go za winnym, to tak jakby to był błysk od Boga prawdy, <laughs> nie? Tymczasem no oni tak zadecydowali, bo jakąś decyzję musieli podjąć, tak? Więc ta rzeczywistość jest taka sama jak była i wiemy tyle samo, tylko wiemy teraz tyle, że te osoby, które wzięte w cudzysłowie z ulicy, no tak zadecydowały, a że prawo jest takie, że właśnie osoby, które nie są kształcone w prawie, nie są znawcami tematu, tylko są powołane do tego, żeby to one podjęły decyzję, bo, bo w Ameryce wydaje się, że to właśnie wtedy społeczeństwo decyduje, że to jest naj, najlepszy werdykt wtedy, kiedy, kiedy to jednak ludzie ze społeczeństwa decydują, a nie jacyś, jakaś prokuratura i sędziowie, tak?
Sami możecie powiedzieć, czy zgadzacie się z tym werdyktem, czy, czy widzicie w tym bridge, tym bridge guyu, czy jak go tam nazwać, Richarda Allena, no czy po prostu doszło do, do tragedii. Moim zdaniem, e, ja nie wiem, czy, czy on tego nie zrobił, ale dowody, które zostały zebrane przeciwko niemu, mnie nie przekonały. No i jest to dla mnie bardzo smutne, że, że został uznany za winnego. I to jest mój komentarz i moje podzielenie się tym. Może trochę mi pomoże, że tak kiedy myślę o nim, jest mi bardzo smutno i nawet mam jakąś niechęć do tych Stanów Zjednoczonych. Chyba rozumiem, dlaczego on zaczął nagle tak śpiewać ten hymn w taki sposób, no, prześmiewczy, tak? W tym akcie seksualnym. Ja chyba rozumiem, co on chciał pokazać, że jak mogliście mi to zrobić, nie? Ten człowiek, który służył, który żył w tych Stanach Zjednoczonych, który, który ufał temu systemowi, no został oskarżony i skazany i może rzeczywiście jest niewinnym, a, a niestety tak się stało i może dlatego tak się zachowuje, a nie inaczej. No w każdym razie ja ostatecznie nie, nie w żaden, gdyby mnie wybrano tam do tej ławy mm, przysięgłych, nie zdecydowałabym się uznać go za winnego w żadnej mierze. Natomiast no to nie mnie wybrali, nie jestem Amerykanką i chyba dobrze, że nie jestem. Chyba nie mam ochoty mieć nic wspólnego z tym krajem, kiedy widzę, co tam się dzieje i jak to wszystko wygląda. I chyba jestem nawet po raz pierwszy, cieszę się, że jestem gdzieś w Polsce i że yy, nawet sprawca, w cudzysłowie, Katarzyny Zowady został uniewinniony, chociaż gdyby miano takie dowody przeciwko Richardowi Allenowi, to by jeszcze szybciej go skazali. A my uniewinniliśmy człowieka, kiedy nie ma na sto procent pewności, to nasze prawo uniewinnia człowieka, natomiast tam niestety ta ława przysięgłych musi zadecydować tak, jak zadecydowała. No nic, jestem ciekawa waszej opinii, chociaż my już nic nie zmienimy, to nie jest otwarta sprawa tak jak Iwony Wieczorek, ale, ale warto, żeby chociaż powiedzieć głośno, że, że się jest jakoś tam przeciwko temu i, i, i nie przyklaskiwać skazaniu człowieka na, na pewno na dożywocie, kiedy nie ma stuprocentowej pewności, że jest on winny.
Kończę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że oglądacie mój kanał. Dziękuję za Wasze komentarze i no, za to, że trwacie i słuchacie. Pozdrawiam Was. Pa.